Podczas ostatniej sesji Rady Powiatu burmistrz Mirosław Włodarczyk przekonywał, że nigdy nie robił żadnych czystek w Urzędzie Miasta. Była wiceburmistrz Kraśnika Agnieszka Orzeł-Depta zarzuciła mu mijanie się z prawdą. Pretekstem do wystąpienia burmistrza w tej sprawie była dyskusja na forum Rady Powiatu dotycząca zmian w statucie Środowiskowego Domu Samopomocy. Zastępcą kierownika była tam żona burmistrza Iwona Włodarczyk. Stanowisko to stworzono specjalnie dla niej w 2011 roku. Teraz zarząd powiatu zaproponował jego likwidację ze względu na trudną sytuację finansową placówki. Utrzymania tego stanowiska dla żony burmistrza domagali się radni PiS. Wśród nich Roman Bijak, były szlifierz z EVT i związkowy działacz, którego do Urzędu Miasta przyjął niedawno właśnie Włodarczyk. Jest jednym z wielu ludzi związanych z PiS, którzy znaleźli pracę w samorządzie miejskim, mimo że Włodarczyk obiecywał kraśniczanom zerwanie z układami i kolesiostwem. Bijak kilkakrotnie bronił publicznie żony swojego nowego pracodawcy.
Że pani ma Iwona ekonomiczne wykształcenie, to... Ale to jest cała rzecz, że pani w ogóle z nią nie rozmawiała odnośnie innych stanowisk pracy. Ja myślę, że człowiek do różnych rzeczy może się przygotować, niekoniecznie z wykształceniem. Jak ma ekonomiczne, to nie może coś innego robić.
Na posiedzeniu Rady Powiatu, która ostatecznie zdecydowała o zmianach w Środowiskowym Domu Samopomocy, pojawił się niespodziewanie Mirosław Włodarczyk. Przybył tuż przed rozpoczęciem dyskusji na temat jego żony i zaraz po niej wyszedł. Chcieliśmy zapytać burmistrza, czy był tego dnia na urlopie i na sesję przybył prywatnie czy też służbowo. Burmistrz jednak bardzo skutecznie unikał rozmowy z naszą redakcją. Wyjaśnień udzielił nam rzecznik prasowy Urzędu Miasta.
Jako osoba mieszkająca w mieście i członek społeczności lokalnej może jak najbardziej uczestniczyć w sesji Rady Powiatu. No i też uczestniczył.
Owszem, każdy mieszkaniec miasta czy też powiatu ma prawo wziąć udział w sesji, jednak Mirosław Włodarczyk został przywitany jako burmistrz.
Bardzo serdecznie chciałem powitać pana Mirosława Włodarczyka, burmistrza miasta Kraśnika, który również przybył na naszą sesję.
Mało tego, na sesji byli również obecni urzędnicy miejscy z kamerą. Wszystko to w świetle głosowania dotyczącego bezpośrednio żony burmistrza budzi moralne i etyczne wątpliwości.
Czy według pana etyczne było pojawienie się burmistrza Mirosława Włodarczyka na sesji Rady Powiatu akurat w momencie, kiedy miała być głosowana uchwała dotycząca bezpośrednio jego żony?
W moim odczuciu było to niestosowne. Ja osobiście tak bym nie postąpił.
Mirosław Włodarczyk samą obecnością się nie zadowolił. Zabrał również głos w dyskusji.
I dobrze, że jestem tutaj przy głosie, bo są zdania, jakoby w Urzędzie Miasta były zwolnienia, drastyczne zwolnienia. Proszę Państwa, proszę mi wskazać jedną osobę, dwie, takie, które miały propozycję pracy, przypominam, miały propozycję pracy Albo takie, które nie miały propozycji pracy i nie pracują w chwili obecnej, są na bezrobociu. Proszę mi wskazać jedną osobę. Każda osoba, która została zwolniona, rozmawiałem odnośnie zmiany stanowiska pracy, ewentualnie zmiany poboru. Nie odbywało się to nigdy w sposób drastyczny, że ktoś został zwolniony tylko dlatego, że został zwolniony z przyczyn jakoby politycznych. Dla każdego miałem propozycję pracy, bo wiem,
Wystąpieniem Włodarczyka zbulwersowana była Agnieszka Orzeł-Depta, była wiceburmistrz Kraśnika, obecnie radna Rady Powiatu.
Usytuowane przez jakiegoś mecenasa Państwowej. Ja muszę stanąć za moimi współpracownikami, którzy zostali zwolnieni. Niektórzy byli zatrudniani przez poprzedniego burmistrza, nie przez burmistrza Czubińskiego. Byli fachowcami wyszkolonymi. Mają kilka certyfikatów, mają różne umiejętności i oni teraz pracują w Urzędzie Marszałkowskim, oni teraz pracują w innych urzędach. Dlaczego trzeba było zasilać urzędy gminne naszymi fachowcami? Dlaczego nie mogli dobrze pracować dla miasta? Albo zostali zwolnieni, a są takie osoby, z którymi pan nawet nie rozmawiał. Mam koleżankę, z którą pan nawet nie zamienił słowa, została politycznie zwolniona.
Przypomnijmy, w kampanii wyborczej kandydat PiSu na burmistrza Mirosław Włodarczyk, próbując zaskarbić sobie sympatię pracowników samorządowych, obiecywał godność i szacunek dla każdego urzędnika oraz zerwanie z partyjnym nepotyzmem. Ale w pierwszych miesiącach urzędowania zwolnił z pracy 7 osób. Najczęściej z powodu likwidacji stanowiska pracy bądź tzw. braku zaufania. Do tego dochodzą pracownicy zatrudnieni w spółkach i podległych placówkach. Większość z nich poszła do sądu pracy i wygrała odszkodowania bądź przywrócenie na zajmowane stanowiska. Bezpieczną przystań w magistracie i innych instytucjach samorządowych znaleźli za to ludzie związani z PiS. Wśród nich dwie asystentki byłego posła tej partii, Jarosława Stawiarskiego, którym trafiły się kierownicze posady.
Znam co najmniej 5 osób, które zostały wyrzucone z Urzędu Miasta bez propozycji żadnej konkretnej pracy, bez propozycji pozostania na innym stanowisku w urzędzie. Pan Włodarczyk, wypowiadając się na sesji Rady Powiatu wśród kilkudziesięciu osób, wśród kamer telewizyjnych, mijał się z prawdą. I na to moim zdaniem nie może być zgody. Są osoby, które zostały pokrzywdzone, które zostały przywrócone do pracy przez niezawisły sąd. Są osoby, które uzyskały bardzo duże odszkodowania i niestety my, mieszkańcy Kraśnika, musimy zapłacić to z naszych wspólnych środków. Jeżeli wyrzuca się pracowników z naruszeniem przepisów prawa, a oni potem miesiącami lub latami muszą dochodzić sprawiedliwości w sądzie, to na pewno nie jest powód do dumy.